Dobrze. Adam wygląda na wyczerpanego, tak właśnie. Nie zaatakowano nas, znaczy nic nie ukradli, ale... Nie, dobra, on się musi położyć, widzę, bo ledwie chodzi. Nie ma co yy, kazać mu iść jeść. Ale zjemy, zjemy. Niech on tylko wypocznie sobie. Dwa razy musimy się przespać. No, dawaj, no. Masz odpocząć, kurde. Co ty, jakie pracować? Brawo. Brawo, Yeti. Co za człowiek. Dobra, zjedzmy. I co my tu możemy zrobić? Czy możemy ulepszyć kuchenkę? Możemy. Zróbmy to zatem. Natomiast trzeba będzie postawić piec. Co trzeba na piec? Drobiazgi i drewno tak naprawdę. Nic więcej. Piły chyba nie robimy. Nie wiem właśnie gdzie iść teraz. A już tak nie zdążymy. O, Dobrze, że chociaż trochę wypoczęliśmy. Tam byliśmy, tu zostało naprawdę mało rzeczy. W aptece nie zostawiliśmy praktycznie nic. Mm, no i w szkole byliśmy. Tam zostało jeszcze mm, trochę rzeczy, ale drobiazgów nie zostało, których my potrzebujemy. Materiały niewiele. Tutaj jest tak. Co tu mamy? E, w to miejsce pokierował mnie bezdomny ze szkoły. Ktoś podobno niósł Amelkę w stronę tego szpitala. Ostatnio został zbombardowany. Moja biedna mała, oby była cała i zdrowa. Mhm. E, zachować ostrożność. Mhm. Czyli coś tutaj jednak może na nas czyhać, nie? I to tak właśnie dlatego nie jestem przekonany, żeby tu iść za bardzo. No ale nie mam innego wyjścia. Mogłem w zasadzie wziąć leki, bo nie wiem, czy nie można tutaj... Nie, nie, bo by pisało, że można handlować z doktorem, nie? Kurde, mogłem wziąć. Bo chyba można. Okej. Tylko że tutaj doktorek, z tego co pamiętam, miał bardzo ubogi asortyment, jeżeli chodzi o handlowanie, nie? O ile można, bo gdyby można było, to by pisało. Kraść oczywiście nie będziemy, absolutnie, bo za to nam grozi wpierdziel. Co tutaj mamy? Aha, dobra. Tutaj wszędzie kradzież, absolutnie tego nie robimy. Tutaj mamy kraty. No właśnie, to jest to, że nie zdążyłem tej piły zrobić. No ale coś weźmiemy, no to, to nie, nie, nie ma co. Coś, coś pozbieramy. Hm. Nie wiem, czy tu możemy wejść. Nie, tu jest tylko kradzież, to nie ma sensu. Tutaj byśmy mogli się przekopać i chyba tak zrobimy, bo tutaj zawsze były jakieś cenne rzeczy. Chyba lekarstwa nawet. Ale nie, bo tu nie ma nic po drugiej stronie. Dobra, przekopmy się. Zobaczymy. Wybaczcie sobie, sobie będę troszkę chrupał.
Ale wziąłem sobie chipsy. Nic na razie więcej nie wiemy. Było warto czy nie? Nic tu nie ma! Liczyłem na to, że coś tu jednak będzie. Tu się nie przedostaniesz, tak? Dobra, musimy iść naokoło. Heh. No nieźle. Um, możemy tutaj coś rozwalić, ale to jest jakiś safe. Ja nie wiem, czy, czy możemy. To jest tylko pielęgniarka. Nie możemy z nią handlować. Heh. Dobra. Nie będziemy tego, tego otwierać, bo boję się, że może to się źle skończyć. <clears throat> Oj, tak właśnie to wygląda, moi drodzy. Na łóżku leży bluza, to z y, łudzenia przypomina tę, którą y, nosiła Amelka. Właściwie jestem pewny, że to ta sama. Należała do, mojej, do jej matki. Skąd ta kobieta ją wzięła? Muszę ją zapytać. O kurde.
A nie! Kurde. Koniec czasu. Cholera, górne piętro jeszcze nie przeszukałem. Aj, karamba. Niepotrzebnie tam się przekopywałem przez to. Straciłem tutaj dużo czasu przez to. Dziennik. Empatia. Tak się w sumie zastanawiam, czy jest sens stawiać piec. Bo w nocy i tak nas nie ma. Nikogo tu nie ma. A w dzień? No nie wiem, czy po dniu spędzonym w takiej temperaturze się rozchorujemy. Za mało drobiazgów. Na nic nam nie starczy. Oj. O, żarcie. Kurde, zapomniałem o tym. Żeby sprawdzać żarcie. Dobra, ale damy mu, żeby już odpoczął. Żeby był tylko zmęczony. I lecimy tam. Tylko że nie mamy nawozu, tak czy siak chyba. Um, aczkolwiek wydaje mi się, że gdzieś, gdzieś podnosiłem chyba w kamienicy. Czy tam w tym opuszczonym domu, whatever. Jak to, jak to się zwało, tak zwało.
Weź to i nie marudź. Zeżresz sobie. Dobra. Mamy, mamy jeszcze jeden nawóz, super. Ale tylko jeden. Dobra, dawaj zrobisz sobie żarcie. Ile mamy opału? A, ile, no, ile byśmy nie myli, to kuchenka już jest ulepszona i już tylko, chyba tylko e, jeden trzeba. A, mamy wodę? Mamy, dobra. Eee, no, handlarz nie przyjedzie, więc nie ma chyba co liczyć na to, że ten, że z warzywami zrobimy. Nie, nie, nie. Póki jest żarcie, trzeba korzystać. Jakby handlarz miał przyjść, to by przyszedł o dziewiątej czy tam dziesiątej, nie? Ale go nie ma, no to jemy to, co jest, niestety. I jeszcze raz. I patrzymy, co tu możemy zrobić. E, w szkole potrzebowaliśmy piłę na pewno. Ale gdzieś jeszcze ta piła była potrzebna. Nie wiem, czy w aptece, nie? Ale tam raczej nie wrócę już. Kurde, nie pamiętam, co tam, co tam zostawiliśmy. Aha, ten piec chciałem zobaczyć, czy, czy możemy zrobić, ale chyba nie. Za mało rzeczy mamy. <clears throat> No, drobiazgów mamy za mało. Mm, no, drobiazgi, drobiazgi, jeszcze raz drobiazgi. Cukru mamy bardzo mało, więc tego te destylowania to nam też bez sensu to stawiać i robić. Do, do, do robienia alkoholu własnego, nie? Żeby sprzedawać. Mamy cały czas tą kawę, kurde, ale nie mamy tego całego rynku, kurde. Jest jedenasty dzień, znowu przez parę dni nie patrzyłem.
Ten najlepszy czas ten daj znak, ten ostatni, ten najlepszy.
To, to, to jest cały czas ta sama informacja.
Supplies were flowing needlessly.
To wiemy.
Clear skies are
To wiemy.
Niech nasze ciała teraz śpią.
Oj, tak.
Hm. No nic, nic kompletnie tutaj nie mogę już zrobić. Zbierać na razie nie zbieramy naszych, naszego drewna i opału, bo nie ma takiej potrzeby. Po co nam, żeby to kradli, nie? Hmm, no nie wiem, chyba zakończymy dzień, to nie ma co tutaj czekać. Eee, w szpitalu żeśmy się jeszcze wszystkiego nie dowiedzieli. Ale ja chciałem iść do szkoły. Jeszcze. Zebrać tam wszystko ostatecznie. Dom brata. Tutaj mamy <clears throat> jeszcze trochę rzeczy. I tu właśnie trzeba było też e, piłę mieć. Pójdźmy zatem tutaj. E, na dół na pewno. I zrobimy jeszcze jedną piłę, bo jeszcze jedna będzie nam potrzebna. E, do szkoły. Oby było warto tu przyjść, kurde. Kamizelka, aczkolwiek trochę już z-, chyba zniszczona, nie jest taka <clears throat> do noszenia. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tam jeszcze coś zostało. I tutaj. I na dworze chyba z tej strony zostawiłem też parę rzeczy. To dlatego pisało, że broń dużo, bo tutaj ta kamizelka była i naboje. Nie, na dworze nic nie zostało. Dobra, czyli to miejsce jest totalnie już zeksplorowane. Było warto iść, jeżeli handlarz przyjdzie. To to wszystko mu opchniemy teraz. Tylko że handlarz nie ma drobiazgów teraz, w ogóle nie nosi przy sobie, nie wiem dlaczego. Trochę szkoda. Dobra, na pewno się połóż. Żarcia na razie nie robimy. Eee, poczekamy, może handlarz przyjdzie, przyniesie ten...
Mm, przyniesie warzywa. A jeżeli nie, no to śpimy po prostu do, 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 do maksa. Wyśpimy się, bo i tak nie mamy co robić. Z taką ilością rzeczy? Nie, nie, nie ma szans. Uszkodzona kamizelka wojskowa, dokładnie tak. Jest i on. Powiedz, że masz drobiazgi. Kurde, kupię wszystkie, naprawdę. Kupię wszystkie drobiazgi od ciebie, jakie masz. A, puszka. Woda. No i nie ma drobiazgów, kurde, no. Weźmiemy ten cukier i wodę. Bo my wody sami, sami robić nie możemy. I może żarcie, no ale jesteśmy chyba dopiero co na, na jedzenie na syto. Więc też szkoda by było. Dobra, jak ci dam kamizelkę? O, nic z tego. No dobra. Dam ci jeszcze to. No i tego nie potrzebuję. O. Aha, to miałem sprzedać, bo ja tego i tak nie będę robić. Moment. Bardzo hojnie z twojej strony. To dawaj to żarcie, a dalej hojnie. Świetnie umowa stoi. No i jeszcze jeden opał weźmiemy sobie. Tak to nic więcej nie potrzebujemy, nie? Naboje mamy. T H X, gościu. Dobra, teraz tak. Um, potrzebujemy piłę do szkoły. Więc sobie zrobimy tą jedną piłę jeszcze.
Okej. I weź się połóż, a ja tu będę rozmyślać. A, nie, nie, nie. Zrób dwa posiłki. I one będą sobie w pamięci. Tego mi już nie ukradną gotowych posiłków. A my zjemy puszkę. Taki jestem cwany, kurde. In your face, złodzieje. A ty sobie zjesz puszkę i codziennie będziemy jeść. Tu mamy mięso? Nie. Nawet, nawet gdybyśmy mieli, to i tak bym go nie podnosił, bo bez sensu. Ale i tak nie ma. Także kładziemy się, no i... A czekajcie, jeszcze zobaczymy tutaj. Nie, nie możemy jeszcze. Brakuje sporo. Mamy sporo yy, części do broni. Się zastanawiam, czy coś kurde jeszcze nie zrobić, ale... Nie ma co. Znaczy siekierę moglibyśmy zrobić, ale po co nam, nie? W aktualnej chwili. Szkoda, że nam ukradli, a ja nie, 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 nie będę taszczył ze sobą. Koniec dnia. Nie dał rady się wyspać na maksa. Szkoda. I idziemy do szkoły. Będziemy, czy, będziemy musieli prędzej czy później pójść do okradzionej szkoły. Do stacji benzynowej, nie okradzionej szkoły, co ja gadam. Tyle. Piła i łom. Podnosimy wszystko, ale jeszcze na dach musimy na pewno wejść. Yy, też chcę zejść na dół, przepiłować tą tam kratę, bo tam można było to po legalu wziąć. To nie było, to nie była kradzież. <clears throat> A ostatnim razem, znaczy zawsze jak szkołę odwiedzałem, to tam była możliwa tylko kradzież. Ja chłopie biegłem, kurde, tarabaniłem wszystkimi drzwiami po drodze. Ten mi będzie gadał, że po cichu od tyłu. Dobre sobie. Marcheweczki. Dobra, tu nic nie zostawiliśmy, nie? Na pewno nie. Dobra, na górę. Bo mało czasu. Musimy tam się jeszcze na górze przekopać i pozbierać już wszystko na full, full. Generalnie gdyby mi brakowało drewna, czy też opału, to można tu jeszcze przyjść z siekierą, tu jeszcze parę rzeczy do ściupania jest na pewno.
Tutaj można się bardzo dobrze obłowić. Ciach. Ciach. I na górę. Czy na górze coś jeszcze jest? Tam, po drugiej stronie? Nie, nie ma nic. Czyli bez sensu się przez to przekopywać. Tak jak w szpitalu zresztą było. I tak, zostawiamy nabój. Albo nie, zostawmy to. Nabój jest więcej warty. Okej. Tyle jeszcze sprawdzimy. No kurde, dawaj tędy, przecież dołem, no. Co ty taki jakiś niedomyślny? Tu nic nie zostało, nie? No nie. Dobra, do wyjścia. Tu ewentualnie, jeżeli będziemy mieli wrócić, to tak jak mówię, z siekierą. Z niczym więcej, bo tutaj zostawiliśmy jeden tylko proch do nabojów. Szkołę mamy ogarniętą, generalnie.